Polska! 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 Wygrała! Wygrała Polska! dziewiętnastego dwudziestego października, dokładnie za miesiąc widzimy się w Zalasewie, w Swarzędzu, gdzie na memoriale Arka Gołasia pierwszy mecz Aluron Virtu Warta Zawiercie rozegra z, ze Skrą Bełchatów, z naszymi przyjaciółmi. Spo, tutaj mamy naszego nowego zawodnika, Patryk
Czarnowski.
Zapraszamy na wspólne kibicowanie.
Następnie myślimy, że spotkamy się z, może z Jastrzębiem, może z Oniko. Jeśli chodzi o Jastrzębi, zapraszamy Was, bo wiemy, że będziecie tam w Zalasewie z nami też wspólnie kibicować. I tutaj nasz Malina.
Zapraszamy kibiców z Jastrzębia.
No i oczywiście Oniko, Oniko Warszawa yy, też mile będzie widziane. Na memoriale wylicytowaliśmy koszulkę waszego podstawowego zawodnika, naszego reprezentanta Kwola. Gdzie my mamy Kwola tutaj? Tak jest, zapraszamy. Widzimy się w Zalasewie! Zapraszamy!